Kochane kobiety, jestem Louise Hay i muszę wam powiedzieć coś, co zmieni wasze życie na zawsze. Czy kiedykolwiek czułyście się niewidzialne w oczach mężczyzny, którego kochacie? Czy ignoruje wasze wiadomości, unika spojrzeń, a wy zostajecie z uczuciem pustki w sercu? Słuchajcie uważnie, bo to, co wam zaraz powiem, może być ostatnią szansą na odzyskanie jego uwagi. Przez lata pomagałam tysiącom kobiet odkryć tajemnicę prawdziwej magnetycznej siły. Nie chodzi o manipulację, nie o gierki. Chodzi o coś znacznie głębszego. Coś, co mieszka w waszej duszy od zawsze. Widzicie, kiedy mężczyzna was ignoruje, to nie jest o was. To jest o nim, o jego strachu, o jego blokadach, o tym, jak bardzo się was boi. Tak, dobrze słyszycie. Boi się waszej mocy. Ale wy nie wiecie, jak tę moc uruchomić. Dzisiaj pokażę wam technikę, którą odkryłam po latach badań nad ludzką psychiką i energią. Technikę, która sprawia, że mężczyzna nie tylko przestaje was ignorować, ale dosłownie biega za wami jak zahipnotyzowany. To nie jest zwykły poradnik. To duchowa transformacja. Pamiętam Sara z Warszawy. Jej mąż przestał z nią rozmawiać po 20 latach małżeństwa. Myślała, że to koniec, że straciła go na zawsze. Ale kiedy zastosowała tę technikę, zadzwonił do mnie ze łzami w oczach 3 dni później. Louise, on błaga mnie, żebym została. Nie rozumiem, co się stało. Stało się to, co staje się zawsze, gdy kobieta odkrywa swoją prawdziwą naturę. A Anna z Krakowa? Jej ukochany zniknął bez słowa. Żadnych wiadomości, żadnych telefonów, cisza. Po zastosowaniu mojej techniki przyjechał do niej o północy z bukietem róż, płacząc i przepraszając. Czy to magia? Nie, to nauka o energii. O tym, jak działają ludzkie umysły i serca. O tym, jak połączyć się z najgłębszą częścią siebie, która jest nieprzeparcie magnetyczna. Ale uwaga, ta technika działa tylko wtedy, gdy jesteście gotowe naprawdę. Naprawdę o tym, kim naprawdę jesteście. O waszej sile, o waszej mocy. O tym, że nie potrzebujecie błagać o miłość. Zasługujecie na nią. Jeśli jesteście gotowe przestać być ofiarami i stać się boginiami, zostańcie ze mną. To, co wam pokażę, zmieni nie tylko waszą relację z nim. Zmieni wasze całe życie. Zanim pójdę dalej, proszę was o jedną rzecz. Jeśli to wideo już teraz porusza struny waszego serca, naciśnijcie przycisk subskrypcji. To pokazuje mi, że jesteście gotowe na transformację. A teraz napiszcie w komentarzach jedno słowo. Gotowa. To słowo ma moc. Kiedy je napiszecie, wysyłacie we wszechświat sygnał, że jesteście otwarte na miłość, że zasługujecie na szacunek, że jesteście gotowe przestać błagać i zacząć przyciągać. Każdy komentarz to błogosławieństwo. Nie tylko dla was, ale dla wszystkich kobiet, które nas oglądają. Razem tworzymy krąg siły. Krąg kobiet, które odzyskują swoją moc. Napiszcie gotowa, I przygotujcie się na podróż, która zmieni wszystko. Wasz związek, wasze życie, waszą duszę. Kochane, chcę wam opowiedzieć historię. Historię o kobiecie, która myślała, że straciła wszystko. Może poznacie w niej siebie. Miała na imię Maria, 42 lata. Piękna, inteligentna, pełna miłości. Ale jej mąż Piotr zaczął ją ignorować. Najpierw subtelnie, potem coraz bardziej otwarcie. Przestał odpowiadać na jej dotyk. Unikał rozmów. Spędzał wieczory przed telewizorem, jakby jej nie było. Maria robiła wszystko, żeby odzyskać jego uwagę. Gotowała jego ulubione potrawy. Kupowała nową bieliznę. Próbowała rozmawiać o jego problemach. Nic nie działało. Czuła się coraz bardziej niewidzialna. Pewnej nocy, gdy Piotr po raz kolejny odwrócił się od niej w łóżku, Maria zrozumiała coś ważnego. Zrozumiała, że nie chodziło o to, co robiła źle. Chodziło o to, czego nie robiła wcale. Nie kochała siebie. Widzicie, drogie kobiety, kiedy mężczyzna was ignoruje, to nie jest przypadek. To nie jest jego kaprys. To odbicie waszej własnej energii. Jeśli nie kochacie siebie, jak ma was kochać ktoś inny? Ale to tylko połowa prawdy. Druga połowa jest jeszcze głębsza. Mężczyźni ignorują kobiety, które ich przestraszą. Nie fizycznie, energetycznie. Kiedy kobieta desperacko szuka miłości, wydziela energię braku, energię potrzeby. A ta energia odpycha jak magnes o tych samych biegunach. Maria zrozumiała to dzięki prostemu ćwiczeniu, które jej pokazałam. Ćwiczeniu, które zaraz wam pokażę. Ale najpierw musicie zrozumieć, skąd bierze się ten mechanizm. Każdy z nas nosi w sobie dziecko. Dziecko, które kiedyś zostało zranione. Dziecko, które nauczyło się, że musi błagać o miłość. Że musi się starać. Że musi być dobre, żeby zasłużyć na uwagę. To dziecko żyje w was do dziś. I kiedy mężczyzna was ignoruje, to dziecko wpadnie w panikę. Zaczyna krzyczeć, rób coś! Walcz! Nie pozwól mu odejść! Ale im bardziej walczycie, tym bardziej się oddalacie od tego, czego naprawdę chcecie. Prawdziwy sekret leży w przeciwnym kierunku. W odpuszczeniu. Nie w sensie rezygnacji. W sensie zaufania. Zaufania, że jesteście godne miłości bez błagania o nią. Maria nauczyła się tego przez 3 proste kroki. Pierwszy krok to to, co nazywam świętą przestrzenią. Przestrzenią w sobie, do której nikt nie ma dostępu bez zaproszenia. Nawet on. Gdy Maria zaczęła tworzyć tę przestrzeń, stało się coś niesamowitego. Piotr zaczął być ciekaw. Co ona robi? Dlaczego się uśmiecha? Dlaczego przestała pytać o jego dzień? Drugi krok to magnetyczna obecność. To nie jest udawanie. To prawdziwa przemiana energii. Maria nauczyła się być tak bardzo zadowolona z siebie, że jej energia zaczęła przyciągać zamiast odpychać. Trzeci krok to duchowe granice. Maria przestała być dostępna na zawołanie. Przestała reagować na każdy jego kaprys. Stała się tajemnicą, którą chciał rozgryźć. Po 3 tygodniach Piotr spytał ją: co się z tobą dzieje? Wyglądasz inaczej.
Po 2 miesiącach prosił ją, żeby rzuciła pracę i wyjechali razem na romantyczne wakacje. Po pół roku mówił jej codziennie, jak bardzo ją kocha. Ale to nie koniec historii Marii. To początek, bo kiedy odzyskała jego miłość, zrozumiała coś jeszcze ważniejszego. Zrozumiała, że nie potrzebowała jej, żeby być szczęśliwa. A to zrozumienie sprawiło, że ich miłość stała się jeszcze głębsza. Widzicie, drogie kobiety, problem nie leży w nim. Nie leży w jego charakterze, w jego przeszłości, w jego lękach. Problem leży w energii, którą wysyłacie. W tym, jak bardzo rozpaczliwie chcecie jego miłości. Rozpacz odrzuca. Spokój przyciąga. Ale spokój nie oznacza obojętności. Oznacza pewność. Pewność, że jesteście godne najpiękniejszej miłości na świecie. Pewność, że jeśli on was nie docenia, to jego strata, nie wasza. Ta pewność zmienia wszystko. Zmienia wasz sposób chodzenia, sposób mówienia, sposób patrzenia. Stajecie się magnetyczne bez wysiłku. I tu leży sedno mojej techniki. Nie chodzi o to, żeby go zmienić. Chodzi o to, żeby zmienić energię, którą wysyłacie. A gdy zmienicie energię, automatycznie zmieni się jego reakcja na was. To nie jest manipulacja. To jest powrót do waszej prawdziwej natury. Natury bogini, która wie, że zasługuje na adorację. Teraz nadszedł moment, na który czekałyście. Chcę wam pokazać dokładnie, jak zastosować moją technikę. Technikę, którą nazywam świętym magnetyzmem. Składa się z 3 filarów, które musicie opanować równocześnie. Każdy z nich jest potężny sam w sobie, ale razem tworzą nieodpartą siłę przyciągania. Pierwszy filar to świątynia wewnętrzna. Zamknijcie oczy na chwilę. Wyobraźcie sobie, że w waszym sercu znajduje się piękna świątynia. Świątynia, do której tylko wy macie klucz. W tej świątyni mieszka wasz najcenniejszy skarb. Wasza samoocena. Codziennie rano przez 10 minut wchodźcie do tej świątyni. Mówcie do siebie. Jestem godna największej miłości. Jestem kompletna sama w sobie. Jestem błogosławieństwem w życiu każdego mężczyzny. Ale uwaga, to nie są puste słowa. To jest prawda, którą musicie poczuć każdą komórką ciała. Gdy mówicie te słowa, wyobraźcie sobie, że wasza świątynia wypełnia się złotym światłem. Światłem, które promieniuje z was na zewnątrz. To światło zmienia waszą energię. Ludzie zaczynają was postrzegać inaczej. Zaczynają was szanować. A mężczyźni? Mężczyźni zaczynają was pożądać na poziomie, którego nie rozumieją. Ewa z Gdańska pisała do mnie: Louise, to niesamowite. Robię to ćwiczenie od tygodnia i nagle wszyscy mężczyźni w pracy zaczęli ze mną flirtować. A mój były dzwoni codziennie, choć nie rozmawialiśmy od roku.
Drugi filar to święta niedostępność. To nie znaczy, że macie być zimne czy odległe. To znaczy, że macie być selektywne. Waszą uwagę trzeba zasłużyć. Wasz czas to prezent, nie prawo. Kiedy on was ignoruje, zamiast ganiać za nim, robicie coś rewolucyjnego. Ignorujecie jego ignorowanie. Nie reagujecie. Nie pytacie, co się dzieje. Nie próbujecie naprawić sytuacji. Zamiast tego żyjecie swoje życie tak pięknie, jak tylko potraficie. Idziecie na lunch z przyjaciółkami. Zapisujecie się na kurs tańca. Kupujecie sobie kwiaty. Traktujecie siebie jak królową, którą jesteście. Ta zmiana zachowania wydaje się prosta, ale skutki są głębokie. Mężczyzna, który was ignorował, nagle zaczyna się zastanawiać. Dlaczego jej to nie przeszkadza? Co się zmieniło? Czy straciłem ją? Niepewność to afrodyzjak dla męskiego umysłu. Kiedy przestaniecie być przewidywalne, staniecie się fascynujące. Kasia z Poznania opowiadała mi, mój mąż przez miesiąc prawie ze mną nie rozmawiał. Kiedy przestałam próbować go przepraszać za coś, czego nawet nie zrobiłam, i zaczęłam wychodzić wieczorami z koleżankami, nagle zaczął pytać, gdzie idę i z kim. Po tygodniu błagał, żebym została w domu z nim. Trzeci filar to duchowa pewność siebie. To najważniejszy element całej techniki. Musicie uwierzyć, naprawdę uwierzyć, że jesteście błogosławieństwem w jego życiu, nie obciążeniem, nie problemem do rozwiązania, błogosławieństwem. Codziennie wieczorem robicie to ćwiczenie. Kładziecie rękę na sercu i mówicie: jestem darem od wszechświata. Każdy dzień ze mną to privilege. Jestem godna największej miłości i szacunku. Ale tu jest haczyk. Nie możecie tego mówić, żeby go odzyskać. Musicie to mówić, bo to prawda, bo naprawdę w to wierzycie. Gdy osiągnięcie ten stan, dzieje się magia. Wasza energia zmienia się tak radykalnie, że ludzie zaczynają was traktować inaczej. Mężczyźni czują waszą wartość na poziomie instynktownym, a ten, który was ignorował, zaczyna odczuwać pustkę. Zaczyna tęsknić za waszą energią, za waszym śmiechem, za waszą obecnością. Pamiętajcie, nie gonicie za nim. On zaczyna gonić za wami. Agata z Wrocławia napisała: Louise to jak czary. Mój były, który rzucił mnie dla młodszej, zadzwonił po 3 tygodniach stosowania twojej techniki. Płakał przez telefon i mówił, że popełnił największy błąd życia. Ale uwaga, drogie kobiety, ta technika ma jedną bardzo ważną zasadę. Nie możecie jej stosować z desperacji. Nie możecie myśleć, zrobię to, żeby on wrócił.
Musicie to robić dla siebie, dla swojego własnego uzdrowienia, dla odkrycia swojej prawdziwej mocy. Kiedy robicie to z miłości do siebie, a nie z braku miłości od niego, wtedy technika działa w 100%. Dlaczego? Bo mężczyźni mają wbudowany detektor desperacji. Gdy czują, że kobieta robi coś, żeby ich odzyskać, instynktownie się wycofują. Ale gdy czują, że kobieta odkryła swoją własną moc i szczęście, stają się magnetycznie przyciągnięci. To jest ewolucyjna prawda. Mężczyźni są zaprogramowani, żeby gonić za tym, co jest cenne i niedostępne. A co może być cenniejsze niż kobieta, która siebie kocha? Zastosujcie te 3 filary przez najbliższe 3 tygodnie. Nie dłużej. Nie krócej. Dokładnie 3 tygodnie. I obserwujcie, co się dzieje. Ale przygotujcie się na szok. Bo nie tylko on zacznie za wami biegać. Całe wasze życie się zmieni. Zaczniecie przyciągać lepsze możliwości, lepszych ludzi, lepsze doświadczenia. To jest moc prawdziwej kobiecości. Moc, która drzemie w każdej z was. Kochane kobiety, teraz gdy znacie już technikę świętego magnetyzmu, muszę wam powiedzieć o czymś bardzo ważnym. O tym, co naprawdę się stanie, gdy ją zastosujecie. Pierwszą rzeczą, którą zauważycie, będzie opór. Wasz własny opór. Część waszego umysłu będzie krzyczała: to nie zadziała, musisz walczyć o niego. Nie możesz się tak zachowywać. Ten głos to głos waszych starych programów. Programów, które mówią wam, że musicie błagać o miłość. Że musicie być dobre i grzeczne, żeby zasłużyć na uwagę. Ale te programy to kłamstwa. Kłamstwa, które trzymają was w więzieniu niskiej samooceny. Kiedy zaczniecie je przełamywać, poczujecie strach. To normalny. Strach przed nieznanym. Strach przed waszą własną mocą. Helena z Łodzi dzwoniła do mnie w panice po pierwszym tygodniu. Louise, on w ogóle na mnie nie patrzy. Myślę, że to nie działa. Powiedziałam jej: Helena, daj mu czas. Musi przetrawić nową ciebie. Po 2 tygodniach Helena zadzwoniła ponownie. Tym razem ze łzami radości. Zaprosił mnie na kolację. Po raz pierwszy od lat. I mówił, że nie może przestać o mnie myśleć. Widzicie, transformacja nie dzieje się z dnia na dzień. Jest to proces. Proces, który wprawia w ruch bardzo głębokie zmiany. Pierwsza zmiana. Zaczniecie postrzegać siebie inaczej. Zamiast widzieć swoje wady, zaczniecie dostrzegać swoją piękno. Zamiast skupiać się na tym, czego wam brakuje, zaczniecie doceniać to, co macie. Ta zmiana perspektywy to rewolucja, bo kiedy zmienicie sposób, w jaki siebie postrzegacie, Cały świat zacznie was postrzegać inaczej. Druga zmiana. Wasze relacje z innymi ludźmi. Nagle odkrywacie, że ludzie zaczynają was szanować bardziej. Słuchają waszych opinii. Proszą o rady. Traktują was jak kogoś ważnego. To nie przypadek. To efekt podniesienia waszej energii. Gdy cenicie siebie, inni automatycznie zaczynają was cenić. Trzecia zmiana. Wasz związek z nim. Tu może być najtrudniej, bo zmiana nie zawsze jest liniowa. Może się zdarzyć, że najpierw będzie ignorować was jeszcze bardziej. To jego sposób na sprawdzenie, czy naprawdę się zmieniliście. Czy to tylko gra, czy prawdziwa transformacja. Tu jest moment prawdy. Jeśli potraktujecie to jako test i wrócicie do starych zachowań, przegrywacie. Ale jeśli pozostaniecie w swojej nowej energii, wygrywacie. Dorota z Katowic pisała: przez pierwsze 2 tygodnie mój mąż był jeszcze bardziej zimny. Prawie z nim rozmawiałam, ale trzymałam się twojej techniki. W trzecim tygodniu wszystko się zmieniło. Zaczął mnie przytulać, mówić, że tęsknił, pytać, czy go jeszcze kocham. Czwarta zmiana. Wasza pewność siebie w innych obszarach życia. Nagle odkrywacie, że macie odwagę poprosić o podwyżkę. Odwagę rozpocząć nową przyjaźń. Odwagę spełnić marzenia, które odkładaliście na później. To naturalna konsekwencja pokochania siebie. Kiedy wiecie, że jesteście godne najlepszego, zaczynajcie tego oczekiwać we wszystkich obszarach życia. Piąta zmiana. Wasz związek z duchowością. Technika świętego magnetyzmu łączy was z waszą prawdziwą naturą. Z częścią was, która jest wieczna i piękna. Ta połączenie daje wam spokój, którego nigdy wcześniej nie czułyście. Spokój, który nie zależy od tego, jak on się zachowuje. Spokój, który płynie z wiedzy, że jesteście kompletne same w sobie. Ale uwaga, drogie kobiety, ta technika ma także głębokie konsekwencje, na które musicie być przygotowane. Po pierwsze, nie wszystkie związki przetrwają waszą transformację. Jeśli był z wami, bo potrzebował kogoś, kto będzie go błagał o uwagę, może się okazać, że nowa wy mu się nie podobają. To bolesne, ale w końcu to błogosławieństwo. Lepiej być samej i szczęśliwej niż w związku, który was umniejsza. Po drugie, możecie odkryć, że wcale go tak bardzo nie potrzebujecie, jak myślałyście. Że wasz związek był oparty na strachu przed samotnością, a nie na prawdziwej miłości. To może być szokujące odkrycie, ale też wyzwalające. Po trzecie, inni ludzie mogą was nie rozumieć. Mogą mówić, że staliście się aroganckie czy egoistyczne. To dlatego, że są przyzwyczajeni do starej was. Do was, która błagała o uwagę. Nie słuchajcie ich. Wasza transformacja to wasza sprawa. Po czwarte, wasza nowa energia może przyciągnąć nowych mężczyzn. Mężczyzn, którzy cenią waszą siłę zamiast próbować ją złamać. Bądźcie na to przygotowane. I wybierajcie mądrze. Najważniejsza zmiana z wszystkich to ta.
Odkrywacie, że szczęście nie zależy od nikogo innego, że jesteście kompletne same w sobie, że miłość to dodatek do waszego życia, nie warunek szczęścia. To odkrycie to prawdziwa wolność. Wolność od desperacji, wolność od strachu przed samotnością, wolność od potrzeby błagania o miłość. Kiedy osiągniecie tę wolność, miłość przychodzi do was naturalnie, bez wysiłku, bez dramatu, jak oddech. A on? Ten, który was ignorował? Może wrócić, a może nie, ale to już nie będzie miało takiego znaczenia, bo będziecie wiedzieć, że zasługujecie na kogoś, kto was ceni od pierwszego dnia. To jest prawdziwa moc tej techniki. Nie tylko sprawia, że on zaczyna was gonić. Sprawia, że stajecie się kimś, za kim warto gonić. Kochane kobiety, jeśli to wideo zmieniło sposób, w jaki postrzegacie siebie i miłość, mam do was jedną prośbę. Udostępnijcie je innym kobietom, które potrzebują tej wiedzy. Każda z nas zasługuje na prawdziwą miłość. Każda z nas zasługuje na szacunek. Razem możemy stworzyć świat, gdzie kobiety znają swoją wartość. A jeśli chcecie zagłębić się jeszcze bardziej w swój duchową transformację, nie przegapcie następnego wideo, które pojawia się na waszym ekranie. Pokażę wam tam, jak użyć mocy afirmacji, żeby całkowicie przemienić swoje życie. Kliknijcie w kartę i sprawdźcie. Wasz nowe życie czeka. Pamiętajcie, jesteście godne największej miłości. Zawsze byliście. Zawsze będziecie. Do zobaczenia wkrótce, moje drogie boginie.